Joga jest jednym z sześciu systemów klasycznej myśli indyjskiej. Jedną z najstarszych tradycji bramińskich, która korzeniami swoimi sięga głęboko w indyjską przeszłość. Trudno jest właściwie wskazać początki jogi. Istnieje taka tendencja do szukania jogi w cywilizacji Doliny Indusu, która jest datowana na okres 2500 do 1900 lat przed naszą erą. Zgodnie z definicją jogi, proponowaną przez amerykańskie Centrum Badań nad Medycyną Alternatywną oraz Komplementarną, joga uchodzi za całościowy system teorii i praktyki, który łączy w sobie techniki oddechowe, różne pozycje cielesne, różne ćwiczenia rozciągająco wzmacniające oraz różne metody medytacji. Jako taka uważana jest za tradycję, która ma około 5000 lat i tradycyjnie oczywiście początkami swoimi sięga do być może praktyk ascetycznych obecnych w Himalajach. Około początku XX wieku wraz z działalnością kilku indyjskich mistrzów, guru, mędrców, joga rozprzestrzeniła się na cały świat. W moim odczuciu joga jest holistycznym neurotreningiem, który stara się zapanować nad całością człowieka, rozumianym jako ciało, oddech oraz umysł. Zatem terapia jogą również polega na takim całościowym podejściu do praktyki, a nie jedynie do różnych takich ćwiczeń fizycznych, czy tylko praktyk oddechowych, panowania nad oddechem, czy też kontrolą procesu oddychania. Z tego względu joga wliczana jest w tak zwane praktyki medycyny komplementarnej w stosunku do medycyny konwencjonalnej. A dokładniej wchodzi w coś takiego, co w języku angielskim zwane jest mind-body interventions, czyli takie praktyki, w których uważa się, iż umysł, praca na poziomie emocji, relaksacji, medytacji, jakiejkolwiek pracy z umysłem oraz emocjami wpływa na strukturę biologiczną ciała oraz organizmu. I tutaj obok jogi wymieniane są także takie praktyki jak tai chi, różne sztuki walki, różne metody relaksacji, czy też pracy z wyobraźnią, a nawet coś takiego jak parzenie herbaty, takie w tradycji chińskiej czy też japońskiej. Jako że joga jest holistyczną dbałością o ludzki organizm, To ćwicząc jogę, czy też praktykując jogę, winniśmy pamiętać o tym, że dbamy nie tylko o pozycję na macie, czy też o jakieś techniki oddechowe, czy o techniki medytacji, czy też wyobrażania sobie czegoś, a musimy to jakby wszystko połączyć. I nie tylko na macie, ale także poza nią. Często przygotowanie do jogi stanowi chwilowa pranayama, czyli tak zwana technika oddechowa, która ma na celu uspokojenie umysłu. I dopiero w takim stanie możemy przejść do praktyki na macie. Często pranayama odbywa się także po praktyce ćwiczeniowej, z tego względu, że umysł nasz jest już, można powiedzieć, w ten sposób przygotowany, uspokojony, oderwany od problemów dnia codziennego, że może jeszcze bardziej wejść w stan spokoju poprzez właśnie oddech. Naturalnie uspokojony oddech prowadzi do wstępnych stanów medytatywnych, które prowadzą coraz głębiej w medytację. Ponieważ ta interakcja, czy też komunikacja umysł, ciało poprzez medium oddechu działa bardzo silnie na układ oddechowy. Z jednej strony uspokaja współczulny układ oddechowy, który odpowiada za stres, za napięcie i to zarówno na poziomie emocjonalnym, jak i biologicznym, i automatycznie uruchamia czy też wzmacnia aktywność układu przywspółczulnego, odpowiedzialnego za uczucie odprężenia, satysfakcji, czy też metaforycznie, a nawet dosłownie rozumianego spokoju. Te dwa układy w jodze są w tak zwanej interakcji. Kiedy jeden jest wzmacniany, to drugi jest wyciszany. I co ciekawe, istnieje taki stereotyp, że praktyka jogi, że asany uspokajają umysł, uspokajają ciało. Nie do końca to jest prawdą, chociaż też i oczywiście nie jest nieprawdą. Chodzi o to, że asany jako takie bardziej pobudzają układ odpowiedzialny za wprowadzenie ciała w stan napięcia, ponieważ musimy zapanować jakoś nad odruchami naszego ciała na macie i dopiero potem, po praktyce na macie, wchodząc w stan medytacji, my uspokajamy umysł, czyli raczej nie sama praktyka, taka można powiedzieć, że ćwiczeniowa na macie odpowiada za stan spokoju, ale to, co następuje po niej. Można powiedzieć, że zmęczenie umysłu, który już jest gotowy, żeby oderwać się od problemów dnia codziennego, uspokojony następnie, czy to wskutek medytacji, czy pranayamy, czy jakiegokolwiek ćwiczenia, które ma za zadanie utrzymać stan spokoju, odpowiada za to, z czego joga słynie, czyli za odprężenie. Dodatkowo, zgodnie z badaniami nad jogą prowadzonymi od kilku lat w różnych ośrodkach akademickich na świecie, okazało się, że joga skutecznie redukuje stres, obniża ciśnienie krwi, ponadto wpływa na zwiększenie koncentracji, zwiększenie elastyczności ciała, wytrzymałości, nawet wytrzymałości, ponieważ praktykując bardziej dynamiczną jogę, my uczymy nasze serce, metaforycznie mówiąc, jak działać lepiej, jak działać sprawniej, jak działać szybciej. Czyli nawet za uczucie wytrzymałości, za stan wytrzymałości joga odpowiada. Dodatkowo poprawia jakość snu i lepiej osadza człowieka w szerszym kontekście życia społecznego, w szerszym kontekście życia indywidualnego, a także prywatnego i lepiej nam pozwala rozumieć siebie, nasze emocje, nasze myśli, dlaczego czasem tak bardzo nie potrafimy nad sobą panować. Bo musimy pamiętać, że joga od samego swojego początku nie była tak naprawdę sztuką lecznictwa. Nie była sztuką, która była tworzona po to, żeby zapanować nad ciałem i jego chorobami. Joga powstała jako wysiłek człowieka, aby odnaleźć odpowiedź na to, jak poradzić sobie z cierpieniem na poziomie emocjonalnym i jak poradzić sobie z bólem na poziomie biologicznym. Joga jako taka jest filozofią, mądrością na temat tego, czym jest świat, czym jest człowiek, jaka jest nasza rola w tym świecie, tylko że narzędzie, poprzez które joga bada ów świat, jest niezwykle specyficzne, albowiem jest to nasze ciało. Jest to nasze ciało rozumiane w jodze kompleksowo. W naszej kulturze ciało uważane jest za strukturę biologiczną, która stoi w dialogu z umysłem. Natomiast w jodze nie. Za ciało, tak zwane albo prakriti, czyli natura w ogóle natura, czy to kosmos jako taki, czy ludzkie ciało, uchodzi wszystko, co jest nami, co uważamy za nas, czyli zarówno oczywiście ciało, oddech, sfera mentalno-emocjonalna, wola i nad tym wszystkim joga stara się jakby zapanować. Ponieważ joga, jeśli chodzi o etymologię tego słowa, oznacza jedność, harmonia, unia i to właśnie tych różnych poziomów naszej istoty, jak i unia czy też harmonia z naturą jako taką i ze środowiskiem, w jakim żyjemy. I o tym wszystkim warto jest pamiętać, stojąc choćby na macie, bądź wchodząc w jakieś wstępne stany medytatywne. Początków jogi doszukuje się właśnie w cywilizacji Doliny Indusu, taki lekki rys historyczny, w cywilizacji Doliny Indusu, uchodzącej za jedną z trzech najstarszych cywilizacji światowych, obok sumeryjskiej i chińskiej. Rozkwit swój, jak już powiedziałam, cywilizacja ta przeżywała między 2500 lat przed naszą erą a 1900 lat, ale niewiele wiemy o tej cywilizacji ze względu na to, że pismo jej nadal pozostaje nieodczytane. Następnie w Indiach zaczęła rozprzestrzeniać się kultura wedyjska. Tam znamy kilka hymnów, zwłaszcza z Rigwedy, w której opiewani są tajemni asceci, praktykujący jakieś właśnie wstępne techniki, które później weszły w skład jogi. Natomiast jako taka joga po raz pierwszy została opisana w Upaniszadach.
uznawanych za najstarsze prawdopodobnie traktaty filozoficzne na świecie, mniej więcej od VIII wieku przed naszą erą powstające. I tam taki pierwszy opis jogi przedstawia ją jako sześciostopniową praktykę. Do naszych czasów zachowało się 5 stopni. Czyli to już jest dość, dość taka ciekawa informacja, że niewiele joga od samych swoich początków niewiele zmieniła się. Tylko że co ciekawe, w tych pierwszych opisach jogi nie ma wzmianek na temat asan, czyli tych pozycji jogicznych, a dokładniej są, ale są to tylko i wyłącznie pozycje siedzące, które mają pomóc w medytacji, w kontemplacji świata i siebie. Następnie wspaniały indyjski epos, epopeja Mahabharata, uchodząca za encyklopedię hinduizmu, można powiedzieć, że taką duszę Indii, już posiada ogromne pasusy na temat jogi. Mahabharata początkami swoimi sięga mniej więcej IV wieku przed naszą erą i później przez 6 czy 8 wieków była redagowana. I tam joga opisywana jest jako samatwa, samatwa w sanskrycie, klasycznym języku Indii oraz języku jogi, jako jedność, jednostajność, utrzymywanie jedności takiego samego stanu umysłu wobec wszystkiego. Cierpienia, radości, bólu, szczęścia, zimna, ciepła jest jakby takim ćwiczeniem, bo utrzymywanie umysłu w takiej stałości jest również ćwiczeniem. Nie nabywamy tego naturalnie. Joga zwana jest ekatwą, jednością umysłu, ciała, oddechu z naturą, ze światem natury. Joga zwana jest dharmą, czyli dobrem, najwyższą powinnością ludzką. Joga ponadto opisywana jest jako zespół cech etycznych, nawet nie tylko jako medytacja jako taka, ale wprowadzanie umysłu w stan czystości etycznej, tak zwanej sattwy. I ta sattwa na poziomie takim cielesnym, można powiedzieć, wyraża się, czy też przejawia się w witalności ciała, nawet w pięknie ciała, w takim tak zwanym błysku, jaki mamy w oku. No i tak dla przykładu kilka cech, jakie jogin winien sobie pielęgnować. Jest to cierpliwość, prawdomówność, szczerość, współczucie, otwartość, mądrość, poznawanie świata, osadzanie siebie w radości i pomocy innym i inne tego typu cechy. Asany jako takie, czyli to, z czego joga najbardziej słynie, inne niż siedzące, pojawiły się relatywnie późno. Trudno jest, co prawda, wskazać nawet jakiś wiek, ale mniej więcej wraz z tradycją hatha jogi, czyli około X wieku naszej ery. Tu mówię, trudno jest tak definitywnie powiedzieć, że jest to ten moment, ale na pewno wieki po naszej erze. Tradycja hatha jogi zaproponowała pierwsze inwentarze asan, innych niż pozycje siedzące. Natomiast joga jako sztuka lecznictwa, dbałości o naszą strukturę organiczną, pojawiła się raczej wraz z ajurwedą, indyjską sztuką leczniczą, tak wraz z początkiem naszej ery.
Natomiast u początku wieku XX pojawiły się pierwsze naukowe, medyczne, można tak powiedzieć, w Indiach, rozumienia jogi. Pierwsze usystematyzowanie asan, technik oddechowych, praktyk medytacyjnych w celach prozdrowotnych. I tu ważna jest działalność dwóch indyjskich joginów, filozofów, można powiedzieć, że takich medyków tradycji jogicznej, a mianowicie Swamiego Kuvalayanandy i Sri Yogendry. Natomiast dopiero wraz z działalnością słynnego Krishnamacharya i jego uczniów joga zaczyna jawić się jako system asan, usystematyzowanych asan, które posiadają przyporządkowane sobie odpowiednie praktyki oddechowe oraz medytacyjne. Osoba Krishnamacharya wychowała wielu wspaniałych mistrzów, od których pochodzą obecnie praktykowane tradycje jogi, a mianowicie jest to mistrz Iyengar, Pattabhi Jois i Ashtanga Yoga, nawet osoba Indry Devi, Desikachar, tak mniej więcej w połowie lat, w połowie wieku XX. Joga dopiero stała się tym, z czym obecnie jogę kojarzymy. A mniej więcej na przełomie wieku XX i XXI zaczęły pojawiać się akademickie badania nad jogą. W Indiach, w Ameryce, w Rosji i powoli w ośrodkach europejskich. Warto jest teraz jakby pochylić się nad pytaniem, czym jest tak naprawdę praktyka jogi. Czym jest to wejście na matę, co oznacza, że praktykuję jogę? Bo pojawiają się oczywiście pytania, czym różni się joga od stretchingów różnych, od pilatesu, od jakichś innych technik medytacji. Odpowiedź wydaje się, przynajmniej w moim odczuciu, ogniskować wokół dwóch takich ośrodków. W moim odczuciu praktyka jogi koncentruje się na dwóch momentach. Po pierwsze koncentracji, uwagi na wybranym przedmiocie. Może być to pozycja cielesna asana, może być to oddech prowadzony mocą myśli w jakąś część ciała oraz tak zwanej samoregulacji organizmu, samoregulacji naszego mózgu. Mianowicie, kiedy staramy się na macie utrzymać nieruchomo daną pozycję, to nasz mózg musi wykonać bardzo ważną czynność. A mianowicie kora przedczołowa musi oderwać naszą uwagę od tego, z czym przyszliśmy na matę oraz od tego, co się dzieje wokoło. I następnie siłą woli redukujemy stres poprzez oddech. Co jest istotne w praktyce asan, my często utrzymujemy równowagę, czy wchodzimy głębiej w asanę właśnie poprzez oddech. Nie poprzez wysiłkowe popychanie organizmu do granic, ale poprzez regulację oddechową. I im trudniejsza jest dla nas asana, chociaż nadal możliwe oczywiście do wykonania, tu ważne jest dbanie o swoje ciało, żeby nie przekraczać zanadto granic. Niemniej jednak, jeśli czujemy, że jakaś asana jest dla nas możliwa, ale trudna, to właśnie jest to asana do praktyki dla nas.
Im bardziej pobudza nasz układ stresujący, im bardziej budzi nas z wygody, wyrzuca nas ze sfery komfortu, tym bardziej jest naszą asaną. Czyli jak na przykład jesteśmy na macie i nagle zaczynamy myśleć o naszym życiu, o problemach w pracy, o tym, co mamy zaraz wykonać, o tym, że jest zimno, gorąco, że coś nam przeszkadza, to siłą woli musimy wtedy sprowadzić naszą uważność, naszą świadomość na ten moment tutaj na macie. Służą ku temu oczywiście praktyki, które są wykonywane przed jogą, przed praktyką na macie i po praktyce. I tu tak krótko, żeby wymienić, są to wszelakie techniki oddechowe, wszelakie techniki relaksacyjne, czy też wizualizacje, na przykład nidra yoga, czyli tak zwana, no powiedzmy joga snu, ale tu chodzi o stan, w jakim umysł znajduje się w czasie silnego uspokojenia. I tu wizualizujemy sobie różne złożone scenariusze i jakby w ten sposób żyjemy tym scenariuszem, który sobie wyobrażamy, a nie scenariuszem z zewnątrz. A także na przykład tak zwana medytacja pustki, czyli siedzimy, oddychamy spokojnie i staramy się nie reagować na to, co pojawia się w naszym umyśle, ani nie przywiązywać do tego swojej uwagi, ani nie odpychać zanadto. I czekamy na to, co pojawi się poza matą, poza medytacją. Czyli w szerszym kontekście naszego życia prywatnego, profesjonalnego i w naszym kontakcie z tym, za kogo siebie uważamy.